Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony wasz ulubiony pro player i pewnie dzisiaj, jak widzicie po tytule, będzie taki trochę nietypowy film, bo sobie oprócz grania też pogadamy. W sumie pogadamy sobie o temacie, o który dużo osób nie pyta, czyli ej Mateusz, czy tęsknisz za starymi czasami, gdy ludzie grali w CS-a i cię oglądali, a w ogóle to jaki CS ci się bardziej podoba, ten czy ten zwykły? Więc słuchajcie, pozwólcie, że ja może pierwszą rundę zagram w skupieniu, aby wam pokazać, że jestem naprawdę pro playerem i te 10 lat grania w CS-a, to patrzcie na to. O kurde. Znaczy nie o kurde, dzień jak co dzień. Pierwsza runda, słuchajcie, w skupieniu musi być. Oczywiście teraz rush. Nie, dobra. Każdy chciałby mieć kosy czy inne skiny do CS-a, a teraz jest to prostsze niż kiedykolwiek. Tak naprawdę już za chwilę możesz mieć lepszego skina i cieszyć się grą. Wystarczy, że wejdziesz na Pirate Swap i wymienisz skiny, którymi nie grasz, na nowego skina. Ale no to by było zbyt nudne, gdybyś na przykład skina za 100 zł wymienił na innego skina za 100 zł. Dlatego kod Mateo daje ci 35% bonusu, więc przy wymianie skinów za stówkę dostałbyś skina za 135. I o to w tym wszystkim chodzi. Wystarczy, że zaznaczysz po lewej stronie skiny do wymiany, których chcesz się pozbyć, a po prawej ustawiasz, jakiego nowego skina chcesz mieć i potwierdzasz wymianę. Kod Mateo działa też, gdy chcesz wpłacić swoje pieniądze, więc gdy przykładowo wpłacisz $25, to od strony dostaniesz 33, czyli jest to aż 33 zł więcej na skina. A dodatkowo możesz też sprzedać swoje skiny i wymienić je na prawdziwe pieniądze, no z którymi już możesz zrobić co tylko chcesz, wybierając po prawej stronie formę płatności i klikając Instant Sell. Ruksa też to przegra, ja w niego nie wierzę. Ja jestem jasnowidem, słuchajcie. I tak ogólnie, słuchajcie, to chciałbym zacząć trochę też nietypowo, bo ja w ogóle trochę nie wierzę wspomnieniom, nie? W sensie takim, że większość rzeczy, które wspominamy, patrzymy na nie przez pryzmat czasu, to mówimy sobie, o kurde, jak kiedyś było fajnie, o jak kiedyś było fajnie na YouTubie, w szkole, gdziekolwiek, nie? Tylko że te wspomnienia to jest taka nasza trochę projekcja, to jest zazwyczaj esencja tych takich najlepszych wspomnień, ale no bądź co bądź, no fakty są takie, że kiedyś miałem więcej wyświetleń. O kurde, to miała być moja głowa. Miałem kiedyś więcej wyświetleń, więcej tak naprawdę wszystkiego. Patrzcie w ogóle, jak fajnie idzie. No i też ludzie rzeczywiście czułem to, że byli bardziej zajawioni tym CS-em. To ile było komentarzy i wszystkiego. No i szczerze mówiąc, że oczywiście, że za tym tęsknię. Jak ktoś mnie ogląda trochę dłużej, to też pewnie wie, że ja przez jakieś, nie wiem, 2 lata, jak zobaczyłem, że wszystko mi zaczyna spadać, zacząłem bardzo mocno uzależniać swój humor od wyświetleń, od cyfr, od subskrypcji, od komentarzy, naprawdę. I to jest, słuchajcie, destrukcja. To jest destrukcja, bo ty wstajesz, jak widzisz, że twój filmik ma dużo mniej wyświetleń, to po prostu masz gorszy humor, a nawet nie widzisz tych ludzi, nie? Ale słuchajcie, mogę też powiedzieć, że obecne czasy dla mnie też są super, nie? Bo w dalszym ciągu mogę sobie grać w grę.
I mieć... Patrzcie na to, utrzymywać się i tak dalej, więc to jest naprawdę fajne, ale przede wszystkim ja sobie znalazłem taki game changer, aby znaleźć jakiś taki dalekosiężny plan w postaci czegoś, że powinienem zrobić coś, aby było lepiej i aby to wszystko wróciło. I ja mam taki plan, nad którym pracuję od 7 miesięcy i myślę, że jest takie prawdopodobieństwo, nieskromnie mówiąc 70%, że to serio wróci, nie? A gdybym nie miał takiego planu, tylko bardziej bym myślał, no dobra, teraz cały czas będę robił to, to teraz, będę grał w CS-a i te wyświetlenia będą małe. O kurde! Jak coś, to nie do was, to do mnie ktoś pisze. Komornik, ale nie wiem, o co chodzi. Kurde. No, więc z takim planem, no rodzi się nadzieja, nie? Nadzieja to jest klucz, więc w skrócie po 2 latach mogę wam powiedzieć, że podobają mi się i stare czasy, oczywiście przez pryzmat wspomnień, tak? Te czasy są trochę podkolorowane w mojej głowie, ale obecne czasy też mi się bardzo podobają. To jaki w ogóle mam teraz, słuchajcie, lifestyle, że tak powiem, życia, no ciekawe, czy to ugra, że sobie mogę wstać, tak jak dzisiaj sobie wstałem o godzinie 8, wypiłem kawę, pojechałem do McDonalda na śniadanie i teraz zobaczcie, nagrywam sobie CSK, nie? No super sprawa tak naprawdę. I teraz myślę, że jest czas na kolejną rundę w skupieniu, ponieważ mam AWP. Przypominam w ogóle, że jak zejdzie StatTrak, kurde, trade ban z tych skinów, to skiny są dla was, więc piszcie jakieś komentarze, żebym ja wiedział komu, kto jest chętny na te skinki. Koska, AWP, wiecie, takie rzeczy, takie rzeczy. Oj, patrzcie, widzicie? Oni przegrywają i się boją, <laughs> hihi. Ty, no co oni robią tyle czasu? Zaraz się runda skończy, ty. Naprawdę aż taki respekt do mnie czują? O kurde, sam na dwóch zostałem. O, ty, to było dziwne. Nie wiem, jeszcze jeden taki strzał i go tak zgłoszę dla zasady, bo pamiętajcie, że nie ma ludzi lepszych w tej grze niż wy. Wy jesteście najlepsi, jeśli ktoś gra lepiej od was, to go zgłaszacie, no to jest chyba proste, tak? No, a też powracając do tematu, YouTube się strasznie zmienił. Jak ktoś z was regularnie ogląda YouTube'a, to na pewno zauważył, że teraz topowi twórcy to kurde jakieś programy telewizyjne nagrywają, nie? No jak ja zaczynałem oglądać YouTube'a z 15 lat temu, to wiesz, sobie gościu odpalał F9, klikał nagrywanie, rozpoczynał nagrywanie turniejowego w CSGO i go nagrywał przez godzinę 10 minut i to miało 700 tysięcy wyświetleń, nie? Na przykład taki samu. No a teraz to wiadomo, no. Ale kiedyś też tak ludzie bardziej chętniej to oglądali, w stylu takim, że ich serio to ciekawiło, czy ty wygrasz, czy przegrasz. I wiesz, sobie do jedzenia odpalali filmik, na przykład takiego CSK i to oglądali. No ale nie można mieć do tego pretensji, że kiedyś było lepiej, po prostu jest inaczej i za 5 lat też będzie inaczej. Oj, spochedzie. Ej, kurde, ale ja też. Tak to... Ginę, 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 ginę. Dobra, trochę go tam obiłem, ale mam aż 3 HP. Znaczy aż, tylko 3 HP. Dobra, niech oni do mnie przyjdą. Ja w ogóle nie wiem, po co ja tak wychylałem. O kurde, i sam na dwóch. Słuchajcie, jak ja to ugram, to ja nie wiem, ja skaczę, no nie wiem, chciałem powiedzieć, że skaczę przez okno, ale to... <laughs> No nie, to nierealne, jak widzicie. No i co, kurde, wynik się trochę dorównuje, patrzę. Jest 4-3, a była taka fajna przewaga. Dobra, więc tutaj trzeba...
Troszeczkę tak bardziej spokojniej grać, nie? Ja mam taki nawyk też dziwny z nagrywania, że jak odpalam nagrywanie, to mam głupawkę. Wiesz, muszę wszędzie biegać, mówić, skakać, żeby była dynamika. No ale to dynamika często nie jest pomocna o kurde, w skillu. Ten Patrickson, no dobra, mógł być to fart, ale dla mnie już jest skreślony. Już zostanie zgłoszony na 100%, nie? No i co? No i cisza. O dobra, ale git. Kurde, nie wiem, mu pewnie też zostało z 10 HP, no. I Patrickson ma więcej fragów ode mnie, czyli... Tak dla zasady. No, w ogóle nie wiem, czy pamiętacie, tego Glocka na Pirate Swapie też sobie zamieniłem. Z kilku jakichś takich, halo, graj, kumpel. Z kilku jakichś takich niebieskich skinów i proszę bardzo, Gloczek czerwony, bardzo fajny skin. Teraz my musimy przyjść do... O kurde, jaką ja mam drewnianą rękę. Dobra, jeden leży z KBD. A co ty tu? Co ty tu robisz w moim ogródku? Halo. Dobra. Git, słuchajcie, git. Mógłbyś jeszcze pompkę zaplantować. No, jest... Dalej utrzymywujemy przewagę, jest dobrze. Ej, fajnie, dawno nie było tak bardzo wyrównanego meczu, nie? A sobie z ciekawości aż kupiłem taką pompkę. Ale patrzę, to nie są jacyś tacy turbo dobrzy przeciwnicy. Gdyby nie ten Patrickson, no drugi ma dwa fragi, no to wiecie. No to wieta. Oho. Dobra, ale ja mam bombę i wiem, gdzie jest ten kolejny. Ej, kurde. No. I teraz niech on tu przyjdzie. Chłopie! On i tak musi do mnie przyjść. Niech ta bomba szybciej tyka. On i tak musi do mnie przyjść, a ja też pójdę po prostu drugą stroną. No, coraz szybciej tyka, bardzo mi się to podoba. O, widzicie? Jednak to są te lata. Skilla w CS-ie. No. Tak teraz patrzę z perspektywy czasu, że dobrą umiejętnością w CS-ie jest po prostu opanowanie. Wiadomość do montażysty, to jest do wycięcia jak coś, nie? To jest do wycięcia. Słuchajcie, najlepszą rzeczą w CS-ie jest opanowanie. Ja na przykład poprzednią rundę wygrałem, więc teraz miałbym ochotę zraszować, ale tego nie zrobię. No, ale chłop myśli, że drugi raz też mu się uda. No kurde, no nie giń. I oczywiście Petrikson. Co to jest? Jaka wojna tutaj. Oho, chłop się przygotowuje już, z Negevem na mnie czeka. A widzicie, ale kurde, to jest mocarne. <laughs> Tylko słyszałem ten magazynek ładowania potężnej broni. Ale no dobra, no jest 6-6, halo. To na Negewa to P90 najlepsze. P90 jest celniejszy. Co, znowu z Negevem?
Kurde, ten Patrickson. No, ale wiecie co, już teraz tak bez beki się nad nim zastanawiam. W sensie wiadomo, można tak strzelać, no ale przypominam, że to są silverki, nie? A to nie powinno być tak, że dostajesz full auto i się odwracasz i dostajesz głowę. W sensie, że on dostaje full auto i nagle się odwraca i strzela mi heada, no bez przesady. On mi wygląda albo na smurfa po prostu, albo na cheatera, nie? Ale oczywiście zgłoszenie dostał tak dla zasady. O kurde, ale się zdradziłem. A to mogła być tak ładna bańka. O, myślałem, żebym... O jak... Jejku, jakbym go zdjął. Chłopie. Hehehe. No o dobra, jest 7-7. Kurde, ale to jest najgorsze, co może być tak naprawdę. No najgorsze. Teraz najważniejsza runda, więc wezmę broń, z której uważam, że jestem dobry, tak jak pewnie większość ludzi grających w to. No kurde. Ej, no nie spodziewałem się tego. Ten Petrikson, kurde, odpalony. No, tak myślałem, że tak się to skończy. No to słuchajcie, no dzięki za dzisiaj. Widzimy się pewnie już niedługo standardowo. Trzymajcie się i do zobaczenia.